Witam Państwa w czwartek, 18 dnia października. Dziś na eurodolarze obserwujemy konsolidację po tym, jak wcześniej widzieliśmy bardzo silny ruch wzrostowy. Natomiast od strony analizy technicznej konsolidacja ta wpisuje się w układ falowy, jaki obserwujemy od lokalnego minimum i mianowicie aktualny ruch boczny może być opisany jako fala czwarta występująca po silnej zwyżce na fali trzeciej. Jeśli chodzi o potencjalne wsparcia, to wyznaczone są one przez dolne ograniczenie w zarysowanym kanale wzrostowym, a także przez zniesienia Fibonacciego, także zaznaczone dla fali trzeciej. Tak więc dopiero dotarcie do tych poziomów będzie mogło w jakimś stopniu kończyć falę czwartą, a następnie, jeśli dalej będą pojawiali się kupujący wspólną walutę, będziemy mogli obserwować wzrostową falę piątą, kończącą cały. Jeśli chodzi o polskiego złotego, to poznaliśmy protokół z posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej. Już na poprzednim posiedzeniu były wnioski o obniżkę stóp procentowych i Rada jednogłośnie podjęła taką decyzję, że jeśli kolejne dane o inflacji, o produkcji będą niższe, no to wtedy też na kolejnym posiedzeniu stopy również zostaną obniżone. Tak więc listopadowe posiedzenie powinno przynieść nam niższe stopy procentowe i spoglądając na wykres pary euro-PLN, widzimy, że w reakcji na te zapowiedzi mamy osłabienie polskiej waluty i rynek zbliża się do kluczowego miejsca oporu. I mowa tutaj o poziomie 4,11 zł za 1 euro. Gdyby notowania wybiły się górą z tego trójkąta symetrycznego, wtedy też kolejne przystanki wypadały w okolicach 4,15 zł, bądź też 4,17 zł. Natomiast utrzymanie się poniżej 4,11 zł, czyli wybronienie tego oporu, mogłoby kierować rynek ponownie w okolice wsparcia 4,07. Jeśli chodzi o amerykańską giełdę, tutaj wciąż jesteśmy dość wysoko po tym, jak rynek wybronił omawiane wcześniej miejsce wsparcia i tym samym zbliżamy się do poprzednich wierzchołków w okolicach 1460-1465 punktów i zdaje się, że jeszcze właśnie te poziomy mogą być testowane, gdyż kilku punktów brakuje do tego, aby rynek wszedł w strefę oporu, a później, jeśli nie zobaczymy gwałtownego przebicia tych poziomów i dalszej kontynuacji wzrostów do górnego ograniczenia w kanale trendowym, to powinniśmy zobaczyć powrót do 1420 punktów. Natomiast jeśli chodzi o rynki towarowe, to warto zwrócić uwagę tutaj na rynek bawełny, ponieważ notowania cen tego towaru w ostatnim czasie systematycznie rosną i od strony technicznej doszło tutaj do przełamania ostatnich wierzchołków poziomów oporu w okolicach 77,20. Dziś otworzyliśmy się jeszcze luką hossy, co pokazuje, że kupujących na tym rynku jest ostatnio dość sporo i to może wynieść notowania w okolicy 81,65, aby domknąć ostatnią lukę bessy, bądź też nawet w okolice poprzednich wsparć, które teraz mogą być oporami, w okolicach 86,94. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.